Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym porannym naszym czytaniu energii. Karty jak zawsze potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją, więc zapraszam Was do wysłuchania. Macieju, Meliso, Witalio, Piotrze, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, jak i wszystkich na czacie. Oliwio, cudnego dnia Wam wszystkim życzę i pięknie dziękuję za Waszą obecność. Dobrze, zobaczmy, jak dzisiaj ułożą się energie, co nam podpowiedzą. Iwonko, dzień dobry. Wczoraj był Międzynarodowy Dzień Ziemi, bardzo ważne. A według mnie święto powinniśmy piękniej podziękować, docenić w tym trudnym czasie i nie tylko energię naszej Matki Ziemi. Ale myślę, że każdy w swoim zakresie i po swojemu to uczynił. Dobrze, kochani. Zobaczmy, cóż powiedzą nam karty Tarota na dzisiaj. A dzisiaj może gdzieś tak z tej strony. Kochani, dzisiaj król denarów. No, ziemia w ziemi. <laughs> Kochani, król denarów mówi o dobrym czasie, o dobrym człowieku, o mądrym władcy. <laughs> Jeszcze kawy nie było. Dzień dobry, dzień dobry Marzeno. Mówi nam o człowieku, który dzięki swojej pracy, swoim decyzjom, swojej determinacji, swojemu zaufaniu, ale też i pracy, którą wykonał, osiągnął sukces. Osiągnął bezpieczną przestrzeń, osiągnął majętność, osiągnął wewnętrzny spokój. Myślę, że karta Króla Denarów właśnie podpowiada nam tę energię. Jeżeli coś tworzymy, jeżeli coś robimy, to nie oczekujmy od razu wyników. Mądry człowiek, człowiek, który wie i docenia wagę decyzji, wagę poświęcenia, ale też i tego, co musi się nadbudować. Wiecie, energię, majętność, spokój, miłość to są energie, które nie przychodzą za pstryknięciem w palec.
ale są efektem determinacji, nadbudowywania, zaangażowania, doglądania i właśnie mądrych decyzji. No i myślę, że przy czwartku, który jest dniem ziemi również, który daje nam możliwość ugruntowania, który powiela naszą majętność, nasz stan posiadania, energia króla denarów jak najbardziej słuszna. Być może jest to podpowiedź na dzisiaj, abyśmy zajęli się też kwestią materialną, bo to bardzo istotne. Pamiętajcie, że spokój ducha, spokój tego, nad czym pracujemy, nad czym poświęcamy swoją uwagę, determinuje nasze zachowania, ale też i stan posiadania właśnie. Doris, Reniu, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dobrze, kochani, zobaczmy energię minerałów, jaki będzie dzisiaj nam pomocny, z jakim szczególnie możemy dzisiaj pracować. A dzisiaj będzie to heliotrop, poświęcenie. I powiem Wam, że heliotrop nie dość, że jest przepięknym minerałem, to i bardzo, bardzo korzystnym, jeśli chodzi o wibracje. Przede wszystkim jest to minerał dla osób, które mają problemy z sercem, z układem krwionośnym. Harmonizuje poziom hormonów odpowiedzialnych za układ krwionośny, limfatyczny, za nasze serce. Polecany jest osobom po transplantacjach serca, po zawałach, po udarach, ale heliotrop jest również jednym z tych minerałów, który polecany jest nawet małym dzieciom, które mają problemy z serduszkiem, wcześniakom. Dodaje im energii, dodaje im takiej mocy sprawczej, ale też i ułatwia gojenie się, leczenie, wspomaga jako kamień w litoterapii, pomaga właśnie w wyzdrawianiu, uzdrawianiu naszego serduszka. Ale też i pomocny jest właśnie w transformacjach negatywnych emocji, negatywnych uczuć po utracie, po stracie kogoś, po odejściu. Wtedy, kiedy nasze serduszko czasami jest w innym w ogóle stanie <laughs> świadomościowym, o może tak to nazwę. Uspokaja nas, dodaje nam wiary, dodaje nam możliwości. Polecane jest kobietom po trudnych porodach, wtedy kiedy czasami kobieta, ja to absolutnie nie oceniam, absolutnie, ale są sytuacje, kiedy z różnych powodów kobieta przeżywa pewien rodzaj szoku, traumy i polecany jest właśnie osobom, które nie mogą się z pewnymi rzeczami pogodzić, a z racji pewnych statutów wypadałoby, aby to uczyniły.
Polecany jest dla osób, które mają problemy z śledzioną, z woreczkiem żółciowym, z wątrobą. Pięknie oczyszcza, harmonizuje pracę tych narządów. Picie wody, w której odpoczywał heliotrop, ułatwia wzmocnienie, ułatwia detoks po wszelkich zatruciach. Wtedy, kiedy mamy stłuszczenie wątroby, kiedy mamy jakieś toksyny w sobie, bardzo mocno wspomaga właśnie usuwanie toksyn z naszego organizmu. Dzięki swoim wibracjom i dzięki swoim właściwościom również pita woda, w której odpoczywał heliotrop, wspomaga przyswajanie żelaza. To szczególnie dla kobiet. Najczęściej u kobiet jest problem właśnie z poziomem żelaza w organizmie. Lucy, dzień dobry, witaj. Lilijko, witam Cię serdecznie. Oczyszcza nerki, pomocny również w infekcjach oczu. I tutaj znów kładzenie sobie heliotropu na powieki, czy przemywanie oczu wodą, w której odpoczywał heliotrop, jest korzystne. Dlaczego? Dlatego, że zmniejsza obrzęki powiek, dodaje witalności, jest jak świetlik, czyli niweluje też cienie pod oczami, ale w momentach infekcji oczu, zapaleniu spojówek, innych dolegliwości bardzo, bardzo pomocny i korzystny. Niweluje, i to jest istotne, negatywne promieniowanie, ale też i cieki wodne. Jeżeli macie pomieszczenie, w której wyczuwacie albo wiecie, że są jakieś żyły, jakieś cieki wodne, to jak najbardziej jest takim remedium, odpromiennikiem. Wtedy kładziemy sobie na przykład pod łóżkiem czy przy łóżku heliotrop i on pięknie niweluje właśnie te niekorzystne działania cieków wodnych na nasz organizm. Pomocny jest osobom, które troszeczkę gdzieś się pogubiły, troszeczkę nie wierzą sobie, są w trudnych sytuacjach. Determinuje ich, dodaje odwagi, dodaje blasku, dodaje uśmiechu, no i przepięknie zmienia energię tą negatywną na pozytywną, dodaje wiary w siebie. Katarzyno, witam Cię serdecznie. Jest też minerałem, który polecany jest do, jakby to powiedzieć, jeżeli macie trudne sprawy sądowe, sprawy na przykład o alimenty, o jakieś zaległe długi, o kwestie bardzo, bardzo osobiste, bardzo prywatne, sprawy, które długo się ciągną, które są odraczane, które ciągle gdzieś pod górkę, to jak najbardziej energia heliotropu, który macie przy sobie w czasie takich sytuacji trudnych dla Was sądowych, Jak najbardziej daje Wam pewność siebie, elokwencję wypowiedzi, rozsądne, mocne, jasne myślenie, ale też i otacza Was takim ochronnym pierścieniem i dodaje witalności. Bardzo, bardzo polecany właśnie na takie trudne sytuacje. Dla kogo szczególnie? Heliotrop dedykowany jest głównie osobom spod znaku ryb, barana, panny i wagi. Dzięki swoim właśnie właściwościom, dzięki swoim wibracjom, polecany do pracy z czakrą splotu słonecznego i serca właśnie. Jak oczyszczamy heliotrop? Heliotrop oczyszczamy pod bieżącą wodą, odkładamy na kryształy lub hematyt, no ale również możemy wystawić na działanie promieni słonecznych. Myślę, że heliotrop naprawdę cudownym, jak inne również, ale myślę, że na te trudniejsze czasy, gdzie jesteśmy już trochę zmęczeni pewnymi sytuacjami, no, wydaje mi się, że naprawdę bardzo, bardzo korzystny. Zachęcam, polecam, wykorzystujcie energię tegoż minerału. Dobrze, kochani, zobaczmy teraz energię kart opiekuńczych. Cóż nam podpowiedzą? Powiedzcie mi, co tam u Was. U mnie dzień się pięknie rozkręca. Temperatura już wskazuje 11 stopni. Piękne słońce. Wczoraj pozwoliłem sobie na ponadgodzinny spacer po lesie. Było obłędnie. A mnóstwo już roślin kwitnie. <clears throat> Po drodze mijałem bezkresne, bez mała pole zawilców. A no, przepięknie było. Gdzieniegdzie już nawet bratek trójbarwny, ten leśny. Mnóstwo kosów gwiżdżących. No, cudowny spacer. Także polecam Wam niebywale. Super, piękny dzień. Ciepły. Tak, najbliższe dni będą w ogóle bardzo ciepłe. Pamiętajcie wystawiać w ogródkach, czy na balkonach, czy na tarasach jakieś poidełka dla ptaków, dla owadów. Teraz, kiedy się pszczoły, trzmiele, inne fruwające stworzonka budzą, mają problem z wodą. Jest niebywale sucho. Ja u siebie w ogrodzie mam kilka właśnie poidełek rozstawionych. Tak, Macieju, jest deszcz potrzebny, dokładnie. Podobno w piątek ma troszeczkę popadać, ale to niewiele, dlatego jak tylko możecie, a macie taką możliwość, wystawcie gdzieś poidełka dla owadów, dla ptaków. U mnie jeże podchodzą, koty takie chodzące sobie wolno, Również raz, że to w czasie, kiedy no, wielu z nas czasami patrzy się w bezkres okna, to dodatkowo będzie też może jakaś uciecha, naprawdę obserwowanie tych zwierząt, które podchodzą do poidełek ptaków, owadów czy innych, cudownym jest. I to taka nasza telewizja, odskocznia. <laughs> Dobrze, kochani, zobaczmy. Tak, Biebrza jest dramatyczna. Mam znajomych, którzy mieszkają na terenie, znaczy przy terenie Biebrzy. Przedwczoraj też, czy wczoraj wydarzył się wypadek, spłonął dom moich znajomych. Na szczęście udało się ogarnąć przestrzeń i już mnóstwo kochanych, wspaniałych ludzi pomogło, pomaga cały czas i wczoraj umyłam. Poczekaj, Liliko. Pięknie, super. Tak, ja mam zaplanowany na weekend podróż na groby moich bliskich, mojej babuszki. Tak. Dobrze, kochani. Zobaczmy podpowiedź kart opiekuńczych na dziś. Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Dla mnie mówienie nie zawsze było trudne. <laughs> Uczę się do tej pory, ale rzeczywiście w sytuacjach, kiedy mamy różne napiętrzające się kwestie, kiedy nie wszystko i nie zawsze jest jasne, stworzenie sobie priorytetów, zapisanie ich i trzymanie się ich ściśle jest bardzo ważne. Ukierunkowuje nas, dodaje nam pewności siebie, dodaje nam wiary w to, że to, co robimy, jest słuszne. Pamiętajcie, że zawsze można zmienić zdanie, bo zmieni się okoliczność, sytuacja, nasza świadomość, pogląd na dane rzeczy, ale też i ludzie, ale również i my sami. Dlatego tworzenie priorytetów jest naprawdę istotne. Kolejna podpowiedź to granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Tak, między innymi dlatego, że wtedy lepiej nam jest działać. Są granice, tak jak ja to nazywam, kardynalne, które stanowią kręgosłup naszego jestestwa, kręgosłup naszej moralności i człowieczeństwa i przekraczać ich absolutnie nie możemy. Każdy z nas oczywiście ma swoją ścieżkę postępowania, i tą ludzką, i tę magiczną, ale są takie granice, których przekroczyć nie wolno.
Ale są granice, które wręcz przekraczać należy, ponieważ są przysłowiowym wiatrem w nasze żagle, okrętami naszych możliwości, i stajemy się dzięki nim pełniejsi, bardziej wyrozumiali, bardziej mądrzy. Ukierunkowują nasze czynienia, nasze działania i rozwój nasz osobisty. Niejednokrotnie przekraczanie tych granic dodaje nam większej świadomości, rozszerza nasz światopogląd, rozszerza wszelkie działania, które możemy poczynić, które nas ubogacają, ale też i możemy się dzięki nim stać być może inspiratorami dla innych i którzy też jakby wejdą na swoją ścieżkę rozwoju swoich możliwości, ustalą własne granice i w ten sposób energia powielana, pomnażana będzie. Kadzidło. Dzisiaj mam bardzo intensywne, mocne, jest cudowne, z lekką nutą piżmu i mię zakręciło. Przepraszam. Ostatnią podpowiedzią na dziś jest cierpliwość. Bardzo istotna podpowiedź. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. To bywa trudne, ale cierpliwość jest tak zwaną cnotą królów. Cierpliwość uczy nas pokory, uczy nas determinacji, uczy nas zaangażowania. Jeżeli zasiejemy ziarno i będziemy ciągle zaglądać, czy wykiełkowało, wyrosło, prędzej zgnije. Więc to jest istotne, aby działać z najwyższą atencją, z najwyższym zaangażowaniem, z najwyższą nadzieją na to, że efekt będzie jak najlepszy, ale czasami należy cierpliwie poczekać. Starajmy się wtedy wprowadzać dobrą energię. Pamiętajcie, że jeżeli nie zrobimy wcześniej swoistych porządków, jeżeli przysłowiowa szafa naszego życia będzie przepełniona, będzie zastała energetycznie i nie dokonamy zmian, nie oczyścimy tej przestrzeni, to nawet jeżeli jesteśmy otwarci i deklarujemy wszechświatowi gotowość na wprowadzenie zmian, one albo będą przychodzić bardzo, bardzo wolno, albo po prostu nas ominą. I to jest istotne. A ja wiem i nie namawiam Was do wyczyszczenia swojej przestrzeni ze starych wazonów po prababciach, po robieniu różnych takich czystek totalnych, bo są rzeczy, które nas ubogacają, dopełniają nas, naszą przestrzeń, ale mówię o rzeczach, które gdzieś po prostu <clears throat> przeleżały tak niekoniecznie, niepotrzebnie.
Uwolnijmy się od pewnych sytuacji, od pewnych przedmiotów, być może okoliczności, aby móc otworzyć serca i świadomość na to, aby mogło zaistnieć coś nowego, coś innego i czasami na początku jest trudno, bo ten pierwszy krok jest rzeczywiście trudny, ale ta cierpliwość właśnie, determinacja, rozsądnie wystawione i ustawione granice i priorytety pozwolą nam na osiągnięcie sukcesu i tego, co najlepsze dla nas. Zobaczmy na koniec energię run, jaka będzie nam dzisiaj ochronną, pomocną przez dzisiejszy dzień i dzisiejsze działanie. A runa na dzisiaj jest runą rozdroża. No i słusznie, kochani. Runa rozdroża. Zatrzymaj się, stań na tym wysokim polnym kamieniu, rozejrzyj się wkoło, doceń swoje możliwości. Celebruj osiągnięcia, ciesz się nawet małymi sukcesami, a potem zastanów się, rozejrzyj wkoło i wybierz najlepszą, najbardziej właściwą drogę na tu i teraz dla ciebie. Do tego, abyś mógł zdobyć, poznać, kształtować i dopełnić siebie. Tak wewnętrznie, świadomościowo, jak i zewnętrznie możliwość. Wypełnieniem Twojej przestrzeni w takim dobrobycie, w takim spokoju, z poczuciem wartości, godności, poszanowania, wdzięczności i miłości, jaką tylko chcesz. Runa rozdroża daje nam wybór, ukierunkowuje nas do działania i daje przysłowiowego kopa, co byśmy energetycznie, energicznie działali. Bo to my jesteśmy kowalami swojego życia, to my determinujemy takie działanie, a nie inne. Cudownie by było, gdybyśmy kierowali się właśnie sercem, wdzięcznością, poszanowaniem, ale oczywiście każdy ma swoją ścieżkę i właśnie ta runa umożliwia takie działanie. Dobrze, kochani, dzisiejsze energie to król monet, posiadanie, bezpieczeństwo, rozsądek, roztropność, energia docenienia, ale też i budowy tego, co dla nas stabilne, tego, co dla nas pozytywne i tego, co jest nam najbardziej pomocne i potrzebne. Nie wiem czemu, ale czat się zatrzymał, ale już, już jest. <laughs> Energia heliotropu, uzdrowienie, ale też i spokój naszego serca, przemiany, oczyszczenie, ale też i minerał, który pozwala nam właśnie w tych trudnych, trudnych sytuacjach jakoś funkcjonować. Ukierunkowuje nas, daje nam siłę sprawczą, siłę realizacji.
Priorytety, granice i cierpliwość. Tak, nikt za nas życia nie przeżyje, ale to od nas dużo zależy. Pamiętajcie, aby kierunkować swoją energię rozsądnie. Słowa wypowiedziane mają moc sprawczą, także trzeba uważać to, o co się prosi. Ale myślę, że nasza świadomość jest tak wysoka, otwartość serca i piękno umysłu i myślę, że damy radę. Jak najbardziej. Tego życzę. Kochani, cudownego dnia, pięknego czwartku. Niebawem, niebawem nów. Pamiętajmy o oczyszczeniu, o minerałach, o ziołach, o olejach, o nas samych. Korzystajmy ze spacerów. Namawiam Was, wczorajszy mój spacer był obłędny. Co prawda ja mam ogród, ale wyjście poza teren ogrodu, poza dom cudowne. <laughs> Super, Reniu. Cieszę się. Dobrze, kochani. Nie zapominajcie o łapkach, jakkolwiek. O kropeczce, komentarzu. Ci, którzy nie subskrybują, jeżeli tylko macie ochotę, zapraszam, subskrybujcie. Wszelkie notowania, wszelkie subskrypcje, zasięgi są po prostu... Ja nie wiem, na czym to polega, nie znam się na tym, ale po prostu to spada na przysłowiowy łeb i szyję. No ale nic to. Damy radę. Dobrze, kochani, życzę Wam pięknego dnia, uśmiechu na twarzy, spokoju w umysłach, miłości w sercu. Korzystajcie z tego piękna, które się budzi. Dziękuję, Katarzyno. Które się budzi, które otacza nas coraz piękniej. U mnie kosy dają takie koncerty, że to jest coś niebywałego. Pamiętajcie, to czas na być może pielęgnowanie swoich pasji, tego, co nie jesteśmy w stanie, czy nie byliśmy w stanie robić na co dzień przez inne sytuacje, przez gonitwę. Starajcie się tworzyć. Pamiętajcie, że energia tworzenia, energia działania, pracy dłoni pięknie nas umacnia, dodaje wibracji. Starajmy się pięknie lśnić jak gwiazdy, jakimi jesteśmy. Tak, Magolu, dzień dobry. Słuchajcie, jest sposób, żeby... To jest sposób bardzo, bardzo, bardzo stary.
Jeżeli macie w swoich zasobach zielarskich ziele, liść, albo nawet macie w domu paproć, to chodzi o paproć. Jeżeli hodujecie jakieś paprotki, to z intencją najlepszą, najwyższą, a urwijcie taki jeden liść i z białą i zieloną świecą razem, a zapalcie i spalcie ten liść w ogniu z intencją deszczu dla Matki Ziemi. To jest bardzo, bardzo stary, bardzo, no jak to się mówi, z egregorem wiekowym działanie. Indianie, obu Ameryk, w Indonezji, ale i u nas na ziemiach słowiańskich, ale też i na ziemiach, czyli Celtowie. Paproć, poza innymi właściwościami, ma moc sprowadzania deszczu. Szamani, bębniąc w swoje bębny, ubrani w wieńce na głowie z paproci, śpiewali i tańczyli taniec deszczu. Taki jest egregor. Ja mam w domu paprocie, ale mam też w ogrodzie i już wczoraj poczyniłem coś takiego. Spalcie intencyjnie przy blasku białej i zielonej świecy liść paproci w intencji deszczu dla Matki Ziemi. Oczywiście, jeżeli jest taka wasza wola i tak chcecie. Tak, dziurawiec, rumianek, czystek, bardzo dobre. Tatarak jak najbardziej. Bardzo, bardzo korzystne działanie. Myślę, że niebawem, jeszcze troszkę, ale niebawem poczynię kolejny kurs ziół, na który Was zaproszę, ale to wcześniej poinformuję. A dziś, jeżeli tylko możecie, jeżeli macie taką wolę, ochotę, a myślę, że to warto. Każde działanie zintensyfikowane, każde działanie ukierunkowane pomoże nam i naszej Matce Ziemi. To taki hołd i wdzięczność za to, że nas ochrania, transformuje. Dobrze, kochani. Na koniec trochę dźwięku dzwonków koshi. Dzisiaj znów powietrze. Niech nas oczyści, niech nas uwolni od pewnych negatywów, podczepów, da nam ukojenie. Cudownego dnia Wam życzę. Pięknie dziękuję za tak liczną obecność. Nie zapominajcie o łapkowaniu, lajkowaniu. Wysyłajcie, podsyłajcie linki, gdzie tylko chcecie. Niech to idzie w świat. No i piękna Wam życzę. Spokoju w sercu, radości. No i dziękuję za wspólne poranne czynienie. Dobra wszelkiego Wam życzę i dziękuję za to, że jesteście. Macieju, dziękuję.
Śniła mi się dzisiaj a propos wielka przychodnia weterynaryjna i tak pomyślałem o tobie teraz. Dzień dobry, Ewuniu, dzień dobry, Ebi. Witam cię serdecznie, odsłuchaj sobie na spokojnie później. No i też pięknego dnia ci życzę. Cudowności wszelakich. Dziękuję Wam za Wasze serducho i do usłyszenia, do zobaczenia niebawem.